Odkrywamy Ustroń.
Jest godzina piąta, ja już na nogach, już jadę. Dzisiaj spotykamy się z ekipą S D G i idziemy na poszukiwania. A spotykamy się w nietypowym miejscu, bo będziemy poszukiwać w Ustroniu. Zobaczcie, na zewnątrz jeszcze widać księżyc. Już jest fajnie ciepło, ciepło, jasno i ciepło też, bo jest dziewięć stopni na tą chwilę. Także fantastycznie. Dobra, ruszamy. Na razie. Patrzcie na to, pierwszy dołek. Tak naprawdę jesteśmy przy samych autach. Tutaj mamy auta. Przeszedłem dosłownie parę metrów i mówię, kopnę pierwszy sygnał. I zobaczcie na to. Zobaczcie na to, perelek. P R L. dziesięć złotych, a rocznik. Pewnie osiemdziesiąty dziewiąty albo dziewięćdziesiąty. Ale jest monetka. Lecimy dalej. Patrzcie na to, kopiemy dalej przy takim dobrym śmietniczku. Ławeczki są i tak dalej. No i zobaczcie, coś tutaj wystaje. No i cóż to będzie? Chyba perelek. Nie. Współczesne pięć groszy. Pięciogroszóweczka. Współczesna, ale patrzcie jaka zjedzona, bo niestety ziemia tutaj nie jest za łagodna, za łaskawa do czegoś takiego. Dobra, lecimy dalej. Właśnie, to jest fajne, to. Dobra, patrzcie na to. Yy, kolejna, kolejna monetka.
Jutro w gazecie lokalnej, że ktoś rozkopał park ten.
pięćdziesiąt groszy współczesne. Współczesne pięćdziesiąt groszy z dwa tysiące dwunastego roku. Pięknie. Lecimy dalej.
Tam na gamrot, wiesz?
Dobra, mamy coś. Patrzcie na to, kolejny pieniądz. Też perelek. Też
Nie ma nic, same kurwa zawleczki, korki w browarach.
Kiedyś na plaży, to jak się klęknęło z pointerem, to już się nie wstawało, kurwa, bo było tyle rzeczy.
dwa złote. Dwa złote P R L-a.
Pięć ziko! Współczesny!
Jak na plaży. To jest zabawa. <laughs> Że...
Jest radość, kurwa, tu gazetu nie trzeba.
Powiem wam, kolejny pieniądz. Kolejny pieniądz. No całe dziesięć groszy wykopane. Całe dziesięć grosików. Rocznik. Rocznik nieczytelny. Ale chyba piąty pieniądz. Patrzcie, jak dziki kopią. Dziki tu kopią przy ławeczkach. Ludzi jeszcze nie ma, więc ryjemy.
Patrzcie na to. Pieniądz i złotóweczka współczesna. Złotóweczka współczesna. Wypada. No i wypadła. Ale jeden złoty. Tadam. Mamy to. dziewięćdziesiąty? dziewięćdziesiąty rok. dziewięćdziesiąty szósty? Nie. dziewięćdziesiąty dziewiąty chyba. dziewięćdziesiąty szósty. Dobra, lecimy dalej.
No.
<laughs>
Następne pozwolenia to zamiast tak cały las załatwia się no tak te pola namiotowe. Wiesz.
Powybierać.
Ale wiecie, ile tu będzie jeszcze kasy?
Patrzcie na to. Takie okoliczności przyrody. Taki lekki wąwozik. Woda oczywiście pięknie lejąca się. Mały strumyczek, który płynie sobie. No i co? Kopiemy. Kopiemy. Patrzcie na to. Piękne okoliczności przyrody. Naprawdę odepnę się. Zobaczcie, jakie góry tutaj są. Widać to chyba po skosie. Już może teraz nie będzie widać, ale za mną jest duża góra, przede mną jest dosyć duża, może nie góra, ale wzniesienie. Natomiast co ja mam? No mam skarb leśniczego albo jakiegoś zrywkarza, bo mam łańcuch cały długi, zobaczcie, cały z zawiesiem jednej z drugiej strony. To są jakieś chaszcze. W każdym razie łańcuch taki do zrywki drewna. Lecimy dalej. Patrzcie na to. <clears throat> Totalna głusza. Jestem na takiej dosyć dużej górce. Olbrzymi spad. No i kopię każdy sygnał. I tu był akurat żelazny, no i co? Gwóźdź. Więc tutaj ktoś musiał coś to zrobić. Widać, że ten gwoździk chyba nowy nie jest, chociaż nie wiem. Ciężko powiedzieć. No, pochodzę tutaj, może coś się uda jeszcze znaleźć. Lecimy dalej. Patrzcie na to. Piękne widoki, lasek. Góra, no straszna stromizna. Może tego tak na kamerce nie widać, ale naprawdę można się fajnie pochodzić. Patrzcie na to. Prawie końcówka wzniesienia i kawałek stali, więc na pewno starszej. Więc idę tym tropem i spokojnie sobie sprawdzam każdy sygnał. Pewnie będzie wiało, bo tu dosyć mocno wieje. No ale widoki są rewelacyjne. No i co? Jestem u góry i wypadł kolcok. Z tego co widzę, czyli to jest taki stary kolcoczek, stalówka. No zobaczcie, tu jest ta końcóweczka taka świecąca, więc ewidentnie kolcoczek. Dobra, coś tu się działo. Lecimy dalej.
Kawałek łańcucha, więc jakieś prace leśne. Dobra, są to jakieś sygnały. Szukamy. Zobaczcie na to. Kolejny kolcok wykopany. Może troszkę wiać. No niestety, ale kolejny kolcoczek. Lecimy dalej. Wiecie co? Kopałem bardzo delikatnie. No bo było tak, leżało z przodu, więc nie wiedziałem, co to jest. Myślałem pierwszy, że to granat, bo tak to troszkę po dotyku wyglądało. Ale jak wsadziłem palucha głębiej, to się okazało, że to, nie wiem, jakieś okucie od wozu albo coś, nie wiem, nie mam pojęcia. No w każdym razie coś żelaznego. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to, tutaj kawałek chyba śrubokręta, tak to wygląda. Drewniany trzonek, tu jest to takie okucie, no i później śrubokręt. Więc kawałek śrubokręcika znaleziony w totalnej górze. Na dosyć dużej górze, stary śrubokręt. Dobra, lecimy dalej. No to kolejny kolcoczek, to już chyba trzeci albo czwarty. W każdym razie ta sama górka, tak chodzę w nią, po niej naokoło, no i trzeci kolcoczek. Ktoś tu do kogoś strzelał. Lecimy dalej. Patrzcie na to. Sygnał kiepski, ale coś fajnego, coś cienkiego. Jakaś monetka, no niestety chyba zajazd. Chyba zajazd i nic nie będzie wiadomo, co to jest. Ale fajnie. Pierwszy fajny krążek. Tak to, współcześniaki i P R L. Ale to wygląda na coś zdecydowanie starszego. No, może uda się zobaczyć, co to jest. Dam wam znać. Ładny sygnalik, ale łuska. Chyba taki ślepaczek. Wystrzelona. Także wystrzelony ślepak. Lecimy dalej. Patrzcie na to, kolejny kolcoczek. Tym razem ten jest taki trafiony, jakby o coś zahaczył. No, ale jest. Także chyba czwarty kolcok wytargany. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to! Telefonik znaleziony. Microsoft. On jest otwierany tutaj, więc zobaczymy, czy była karta pamięci, czy była karta SIM. Telefon jest zalany. No to od razu widać. Natomiast Microsofcik dotykowy.
Był, miała firma Microsoft taki epizod, żeby puszczać telefony. Także później go otworzymy, zobaczymy, co tam w nim siedzi. No bateria wygląda, że nie jest uszkodzona, bo nie jest mm, wybałuszona. Natomiast zobaczymy, co to jest. Dobra, lecimy dalej.
Nie, no dla mnie, no dla mnie, jak on tam pasuje.
Patrzcie na to. Myślę, że całkiem fajnie wyszło. trzy, sześć, siedem. Było osiem monet, ale miałem widza. Młody chłopaczek podszedł do mnie i mm, pytał się, co, co robię i tak dalej. Pokazałem mu, bo akurat wyjmowałem z ziemi przedmiot. Była to bateria, którą już wyrzuciłem do odpowiedniego oczywiście segregacji. A y, dostał dwuzłotówkę w ramach tego, żeby się zainteresował, żeby sobie zobaczył, co to jest. On był młodziutki, więc pewnie nie znał tej monety. No i tutaj cztery, pięć kolcoków i jeden ten ślepak. No i tyle. Chłopaki pozbierali zdecydowanie więcej i dziewczyny. Natomiast ja postanowiłem iść, iść w góry. No i to jest monetka, jeszcze zobaczcie na to. To jest coś starszego, bo cieniutka niestety, no nic z niej nie widać. Wydawało mi się, że pisało tysiąc osiemset pięćdziesiąty któryś roczek, więc nie wiem, czy jakaś halerz, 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 jeden halerz, coś takiego, w każdym razie jakiś halerzok z cieszyńskiej ziemi. A jest cieniutki i jest niestety destrukcikiem. Tak to złoty siedemdziesiąt, złoty osiemdziesiąt i dwadzieścia złotych. Trzymajcie się.
Jak widzieliście na filmiku, naprawdę było zacnie. Wpadło ponad sto sześć, sto czterdzieści sześć, nie sto sześćdziesiąt, ale sto czterdzieści sześć monet. Było nas osiem osób, więc naprawdę średnia wychodzi całkiem ładna. A rekordziści uzbierali ponad dwie dychy, <laughs> lepiej niż na niejednym placu zabaw. E, tereny przepiękne. Pozdro dla Agnieszki. E, górki no rewelacyjne, ale naprawdę trzeba się nabiegać po nich i trzeba się zmęczyć, żeby, e, żeby po nich pochodzić. No i co? To już koniec, wracamy do domku. Trzeba troszkę odpocząć. No i do następnego. Trzymajcie się. Na razie.